Witamy serdecznie wszystkie osoby słuchające naszego podcastu. Nowy sezon My i Technologie zaczynamy serią specjalną My i YUFE. W poprzednich odcinkach podcastu mieliście szansę zapoznać się ze wszelkimi kwestiami związanymi z architekturą informacji. W tym sezonie jednak skupimy się na nowych zagadnieniach. Czy technologia może zmienić życie lokalnej społeczności? Czy międzynarodowa współpraca uczelni to przyszłość edukacji i społeczeństwa? O tym będziemy rozmawiać. Dzisiejszy odcinek poprowadzę ja, Mateusz Szudra, zaś moją gościnią będzie profesor Magdalena Barwiołek, prorektorka UMK do spraw kontaktów międzynarodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o inicjatywie YUFE, która została podjęta przez uczelnie europejskie, w tym naszą, by między innymi służyć profesjonalnym wsparciem lokalnej społeczności. Czym dla Pani jest YUFE?
YUFE to przede wszystkim wspólnota. To jest Uniwersytet Europejski zrzeszający 10 uniwersytetów, w tym oczywiście Uniwersytet Mikołaja Kopernika, które dzielą się swoją wiedzą zarówno pod względem edukacji, nauki, jak również zaangażowania społecznego. Więc przede wszystkim dla mnie YUFE jest to wspólnota społeczności akademickich europejskich.
Rozumiem. Bardzo aktywnie Pani uczestniczy w całej tej inicjatywie. Ostatnio mogliśmy Panią zobaczyć na drugiej konferencji Uniwersytetów Europejskich oraz na otwarciu biura YUFE w Brukseli. Co otwarcie tego biura oznacza dla UMK jako części tego konsorcjum?
Otwarcie biura w Brukseli, bardzo blisko miejsca, gdzie znajduje się Komisja Europejska, pozwoli zarówno YUFE, jak i Uniwersytetowi Mikołaja Kopernika bezpośrednio wpływać na politykę dotyczącą edukacji czy też nauki, jaka jest kształtowana w Europie. Pozwoli nam też oczywiście na lobbowanie na rzecz UMK, a także na rzecz Sojuszu. Będziemy w stanie uzyskać informacje z pierwszej ręki. Będziemy na miejscu, więc wszystkie podejmowane decyzje będziemy znali na bieżąco, a nawet te planowane decyzje. I to dla nas jest kluczowe.
Jeszcze mam propos Pani uczestnictwa w tym wszystkim, mam pytanie, jakie ma Pani refleksje na temat YUFE Community, które się odbyło ostatnio w Rijece?
Było to wydarzenie niezwykle inspirujące. Spotkały się tam osoby o ogromnej energii, zaangażowane społecznie we wszystkich krajach członkowskich YUFE. W tym oczywiście w tym spotkaniu uczestniczyła też pani Magda Stremplewska, która jest odpowiedzialna za działanie dotyczące zaangażowania społecznego, jak również ona jest liderką zadania w obrębie całego konsorcjum uniwersytetu. Omawialiśmy tam polityki, jakie są prowadzone przez YUFE na wszystkich uczelniach, Dokąd idziemy, jeśli chodzi o zrównoważony rozwój, a także jaki wpływ ma zaangażowanie społeczne na lokalne społeczności, a także jaka jest rola zaangażowania społecznego w ogóle w misji uczelni, zarówno UMK, jak i uczelni europejskich.
Na uniwersytecie działa zarówno YUFE, jak i Erasmus. Czym projekt YUFE różni się od popularnego programu Erasmus oraz jakie daje możliwości studentom?
W YUFE osoby studiujące mogą stworzyć własny program nauczania, wybierając spośród zajęć akademickich, kursów językowych, a także innych aktywności, które są oferowane na 10 partnerskich uniwersytetach. I za zgodą dziekana przedmioty, które są realizowane w trakcie programu studiów, można je wpisać również w poczet swojego programu studiów. Dodatkowo istnieje możliwość skorzystania z programów wspierających przedsiębiorczość czy innowacyjność, a także lokalną społeczność. Dzięki zaangażowaniu w te programy oczywiście uzyskuje się nowe umiejętności czy doświadczenie. YUFE daje możliwość studiowania w 10 różnych krajach i różnych językach i można mieszkać w Polsce, uczyć się niemieckiego w Bremie czy angażować się w poradniach studenckich. Duża część oferty YUFE jest dostępna wirtualnie. Katalog tych aktywności można znaleźć w wirtualnym kampusie YUFE. Dodatkowo YUFE to jest także szansa na wzbogacenie i rozwój ścieżki naukowej pracowników akademickich i pozaakademickich, którzy dzięki temu, że istnieją programy mobilnościowe i szkoleniowe w ramach YUFE, między innymi job shadowing czy kursy doskonalenia zawodowego, mogą znacznie zwiększyć swoje kompetencje. Z tą ofertą można się zapoznać w portalu internetowym na Staff Portal wirtualnego kampusu YUFE.
Wspomniała Pani w międzyczasie o poradniach studenckich YUFE. Czy może Pani rozszerzyć ten zakres, czym zajmują się poradnie studenckie YUFE na UMK i jak one mogą pomóc mieszkańcom? Sam jestem członkiem takiej poradni, dlatego tak bardziej szczegółowo wolałbym dopytać.
Poradnie studenckie to miejsce, gdzie każdy może znaleźć odpowiedzi na pytania, które go nurtują. I w ramach tych poradni nie ograniczamy się do pomagania tylko lokalnej społeczności, bo zdarzają się pytania z całego kraju. I aby skorzystać z usług poradni, wystarczy wypełnić formularz zgłoszeniowy, który jest zamieszczony na stronie UMK w zakładce poradnie.
Można zachować anonimowość, poprosić również, by odpowiedź została udzielona drogą mailową. Działalność poradni to oczywiście nie tylko odpowiedzi na pytania, ale także szkolenia czy warsztaty organizowane przez osoby studiujące, ich mentorów i mentorki, na przykład dla młodzieży szkolnej czy seniorów. Po to, aby jeszcze lepiej odpowiedzieć na zapotrzebowanie mieszkańców, na UMK zostały uruchomione programy minigrantów dla tych poradni. I dzięki dodatkowemu wsparciu poradni będzie można rozszerzyć ich działalność.
Zdecydowanie tak właśnie te na przykład minigranty pomogą nam w takich działaniach, ale przechodząc już troszeczkę dalej, takie ogólne pytanie mam do Pani, jakie cele uniwersytet stawia sobie, będąc częścią YUFE?
Przede wszystkim UMK jest zaangażowany w kwestię oddziaływania społecznego, czyli civic engagement. Za tą część jesteśmy odpowiedzialni w całym sojuszu i tu rzeczywiście możemy się pochwalić różnego rodzaju działaniami na rzecz naszej społeczności, jak również na rzecz społeczności w YUFE. Są to właśnie między innymi poradnie, został też uruchomiony wolontariat. W ramach wolontariatu mogą się zgłosić zarówno mieszkańcy, jak i studenci, czy też pracownicy. Oprócz tego, że działamy w ramach, zaangażujemy się społecznie, również oczywiście UMK w ramach YUFE angażuje się częściowo w badania, w mobilności. Te mobilności dotyczą zarówno studentów, jak i pracowników. Są to też działania edukacyjne, czyli można uczestniczyć w różnego rodzaju kursach, zarówno stacjonarnie, jak i hybrydowo. Jednocześnie, będąc Uniwersytetem Europejskim i mając do czynienia z 9 innymi uniwersytetami, możemy poznać kulturę innych krajów, możemy poznać ich język, a to na pewno wzbogaca nasz światopogląd i też nie tylko światopogląd, ale pozwala nam na większe zrozumienie świata.
Właśnie ten aspekt tej wielokulturowości i o to, o czym Pani wspomniała, jest jednym z moich ulubionych aspektów całego tego projektu. I też Pani przed chwilą wspomniała o programie wolontariatu. Też słyszałem o tych właśnie nowych inicjatywach YUFE. Czy mogłaby Pani opowiedzieć coś więcej o nich? Czy właśnie o wolontariacie, czy innych przedsięwzięciach, które YUFE planuje?
Jeśli chodzi o wolontariat, tutaj nie ma jakichś specjalnych ograniczeń dotyczących kierunków studiowania. Wolontariuszem czy wolontariuszką w instytucjach, z którymi współpracujemy w ramach YUFE, może zostać każdy student czy studentka, którzy są zainteresowani działalnością danej organizacji. Jeśli chciałby się ktoś zaangażować w organizację wydarzeń biznesowych promujących przedsiębiorczość, no to wtedy polecamy Centrum Wsparcia Biznesu. Jeśli natomiast ktoś chciałby się zaangażować bardziej w działania promujące kulturę, wtedy może się udać do Dworu Artusa czy też WOAK-u. Pełna oferta jest dostępna w wirtualnym kampusie. Nabór wolontariuszy odbywa się w trybie ciągłym do wyczerpania miejsc i w razie pytań dotyczących oferty YUFE Civic Engagement na UMK warto skontaktować się z działem Międzynarodowych Partnerstw i Mobilności Edukacyjnej. W planie na ten rok akademicki jest także reaktywacja inicjatywy International Cafe, czyli cyklu spotkań studentek i studentów z mieszkańcami i mieszkankami miast YUFE, podczas których mieszkańcy dzielą się swoimi doświadczeniami kulturowymi. Dodatkowo bardzo ciekawym rozwiązaniem jest YUFE Academy, czyli jest to cykl wykładów otwartych dla wszystkich. Wykłady te odbywają się online na uniwersytetach w ramach YUFE i przedmiot tych wykładów mieści się w jednym bądź kilku z czterech obszarów tematycznych, którymi są tożsamość europejska i odpowiedzialność Europy w globalnym świecie, dobrobyt obywateli, społeczeństwo cyfrowe i zrównoważony rozwój. Większość wykładów jest prowadzona w języku angielskim, ale część w innych językach YUFE, w tym także w języku polskim. Żeby zapoznać się z ofertą YUFE Academy, warto wejść na stronę yufe.eu.
No dobrze, jeszcze takie pytanie. Jakie są największe wyzwania, z którymi mierzy się uniwersytet w ramach YUFE? Jakie przeszkody napotyka Pani, czy też inne osoby w realizacji tej inicjatywy?
Jednym z największych wyzwań, z jakimi mierzymy się tutaj na UMK, jest jednak mimo wszystko fakt, że inicjatywa YUFE nie dociera jeszcze do wszystkich potencjalnych zainteresowanych. Nie dociera ani do nauczycieli akademickich, a tym bardziej dla studentów, dlatego też coraz bardziej staramy się propagować tą ideę Uniwersytetu Europejskiego, korzystając z różnego rodzaju mediów społecznościowych czy innych dróg rozpowszechniania informacji, między innymi występując, ja dzisiaj występuję w podcaście po to, żeby ta informacja o naszym aliansie przedostała się szerzej do informacji publicznej. Ponieważ świadomość o przynależności UMK do YUFE nie przekłada się na możliwości, jakie YUFE nam daje, dlatego staramy się podejmować szereg różnorodnych działań. I myślę, że to jest jedno z największych wyzwań, jakie stoi przed UMK w ramach YUFE. Natomiast jeśli chodzi o zaangażowanie UMK w strukturach YUFE, no to oczywiście w przypadku programów nauczania czy też roku akademickiego problemem jest to, że jednak czas trwania roku akademickiego, czy też rozpoczęcia tego roku akademickiego, przerw semestralnych jest różny na różnych uniwersytetach, a to powoduje, że niejakie czasami perturbacje, jeśli ktoś uczestniczy na przykład w wykładach YUFE Academy czy w jakichś wspólnych zajęciach. Natomiast są to tylko perturbacje, bo oczywiście zawsze staramy się znaleźć rozwiązanie i zawsze każdy jednak w tych zajęciach uczestniczy. Wiadomo, że wyzwaniem były też na pewno różnice kulturowe, zarówno wśród akademików, jak i wśród studentów, ale na obecnym etapie już część z tych problemów została wyeliminowana. UMK w sojuszu YUFE jest 5 lat, w związku z czym ludzie, którzy ze sobą współpracują, już bardzo dobrze się znają, wiedzą, jakie są ograniczenia dotyczące każdej z zaangażowanych uczelni i tym samym są w stanie je obejść i efektywnie współdziałać w ramach struktury YUFE.
Ja może tylko już taki pozwolę sobie na osobisty komentarz, że wspomniała Pani o tym promowaniu, że o tym problemie, że ta YUFE nie dociera do tylu osób, do ilu byśmy chcieli i tutaj też może takie zapewnienie od nas, od studentów, że właśnie też chcielibyśmy, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o tym YUFE i jak najwięcej z niego korzystało, bo jednak jest to program, cała idea tego jest naprawdę bardzo kształcąca i przynosi naprawdę wiele możliwości. Także myślę, że tutaj w imieniu swoich kolegów i koleżanek i ogólnie osób należących do YUFE jak najbardziej mogę polecić wszystkim tę inicjatywę. Ale teraz już troszeczkę tak odchodząc od tematu YUFE, ale gdzieś tam nadal w okolicy, czym dla pani rektor jest trzecia misja uniwersytetu?
Dobrze, więc myśląc o trzeciej misji uniwersytetu, a właściwie w Komisji Europejskiej mówi się, że jest to czwarta misja uniwersytetu, mam na myśli zaangażowanie społeczne. Uniwersytety są odpowiedzialne nie tylko za społeczność akademicką, ale również za region, w którym się znajdują. Wpływają na kształtowanie polityki kulturalnej, gospodarczej czy też społecznej.
Dla mnie czwartą czy też trzecią misją uniwersytetu jest zaangażowanie uniwersytetu we współpracę z lokalnymi instytucjami i firmami w działalność kulturalną, w działalność popularyzatorską nauki, bo jak wiemy, mamy teraz ogromny kryzys zaufania do nauki i naukowców. Ten kryzys nasilił się zwłaszcza po czasie COVID-u. No i również oczywiście ma wpływ na to, ma fakt, że różne treści są dostępne w internecie, a te treści niekoniecznie są weryfikowane. Bardzo często te treści nie mają nic wspólnego z faktami, więc ta działalność popularyzatorska uniwersytetu również jest bardzo ważna i ona jak najbardziej wpisuje się w trzecią czy też czwartą misję uniwersytetu. I mówię tu nie tylko o działalności popularyzatorskiej dotyczącej dla dorosłych, ale również dla dzieci, dla młodzieży, a także dla osób starszych. Więc ta część dotycząca wsparcia i edukacji osób dorosłych jest również bardzo istotna, czyli mówimy tutaj o procesie uczenia się przez całe życie. I to Uniwersytet Mikołaja Kopernika robi. Jak wiecie Państwo, mamy ofertę edukacyjną, która skierowana jest zarówno dla dzieci, dla młodzieży, dla studentów, a także mamy Uniwersytet Trzeciego Wieku, jak również mamy Uniwersyteckie Liceum Ogólnokształcące. Więc poprzez te działania jak najbardziej wypełniamy tą czwartą misję uniwersytetu, czyli oddziaływanie na społeczeństwo. Właściwie bierzemy na siebie odpowiedzialność za region, za społeczeństwo i aktywnie angażujemy się w lokalne aktywności, no ale oczywiście również staramy się oddziaływać aktywnie na kraj i na struktury YUFE.
Przyznam szczerze, że to, co pani mówi, napawa mnie takim dużym optymizmem, bo jednak nasz kierunek też gdzieś w międzyczasie prowadził akcje typu Zgłoś Trolla, gdzie staraliśmy się weryfikować informacje dotyczące wojny w Ukrainie, albo też prowadziliśmy warsztaty, na przykład Ziarno Prawdy, gdzie staraliśmy się pokazać dzieciom w szkołach podstawowych, jak krytycznie podchodzić do informacji, ale gdzieś w tym działaniu, myślę, że studenckim, zabrakło tego fragmentu, gdzie kształcilibyśmy, pokazywalibyśmy też innym, właśnie dorosłym, że też należy krytycznie podchodzić do informacji. Mam jeszcze jedno pytanie. Myślę, że dość istotne. Co pani dało YUFE?
Myślę, że przede wszystkim YUFE dało mi poczucie wspólnoty, poczucie różnorodności, zrozumienia dla różnych kultur. Zawsze byłam osobą otwartą, ale obecność w YUFE pozwala na dostęp do informacji, dostęp do ludzi z różnych krajów Trzeba też wziąć pod uwagę, że mamy 10 uniwersytetów, ale na tych uniwersytetach studiują różni ludzie z różnych krajów, więc tak naprawdę my mamy kontakt nie tylko z ludźmi z 10 krajów europejskich, ale można śmiało powiedzieć, że z ludźmi z kultur z całego świata. I to na pewno jest bardzo rozwijające, pozwala trochę zmienić sposób myślenia albo też spojrzeć na różne rzeczy z innego punktu widzenia. Polecam każdemu korzystanie z ofert YUFE. Wszelkiego rodzaju mobilności, czy to będą mobilności tylko wirtualne, czy to będą mobilności rzeczywiste. Na pewno każda mobilność wzbogaca, pozwala na poznanie innych ludzi, na różnego rodzaju interakcje, na otwarcie się, zdobycie informacji o różnych kulturach.
Dziękuję za tę wypowiedź. To wszystkie pytania, które miałem Pani do zadania. Ta pula pytań się wyczerpała. Więc to tyle w tym odcinku naszej nowej specjalnej serii My i YUFE. Moją gościnią była profesor Magdalena Barwiołek, prorektorka UMK do spraw kontaktów międzynarodowych. Naprawdę bardzo mi było miło Panią gościć.
Mi również bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję jeszcze raz wszystkim. Odcinek prowadził Mateusz Szudra i pa!